W dniu dzisiejszym, 30 minut po północy, nastąpiło izraelskie uderzenie lotniczo-rakietowe na Iran. Rynki natychmiast zareagowały spadkowo. Cena bitcoina obniżyła się ze 106 tysięcy do nawet 102,5 tysiąca dolarów i na chwilę obecną utrzymuje się na poziomie około 104. Ale warto zwrócić uwagę, że zanim bitcoin zaczął tracić, przede wszystkim zaczęły tracić rynki akcji. SPX obsunął się o 0,6% w godzinę, co było sygnałem dla rynków kryptowalut na to, żeby się ewakuować. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. A na dzisiejszym materiale sprawdzimy, w jaki sposób konflikty zbrojne wpływały historycznie na cenę bitcoina. Przejdziemy po kolei przez te mniej istotne i bardziej istotne konflikty, które faktycznie wpływały na wzrosty oraz na spadki. 27 września 2020. Druga wojna o Górski w Karabach. Cena bitcoina nieznacznie się zmieniła, spadając o około 3% w 5 dni. Nie było to aż tak istotne wydarzenie dla rynków. Następnie wojna w Tigraju, Etiopia, 3 listopada 2020. Po około 2-3 dniach cena bitcoina była już ponad 15% wyżej. Pamiętajmy, że każdy konflikt zbrojny, w szczególności te duże, mogą powodować strach i panikę, ucieczkę kapitału z aktywów tzw. ryzykownych, przechodzenie do aktywów bezpiecznych, ale pamiętajmy także, że bitcoin z jednej strony jest aktywem ryzykownym, ale z drugiej strony jego deflacyjna natura oraz decentralizacja mogą sprzyjać jego wzrostom po pierwszej fazie spadków konfliktów. Dlaczego? Ponieważ niektóre kraje, w szczególności te, które mogą być zagrożone sankcjami ze strony Zachodu, na przykład sankcjami na korzystanie z systemu SWIFT, tak jak w przypadku Rosji, to w takiej sytuacji te kraje są zmuszane niejako do przechodzenia częściowo właśnie w bitcoina. Przypomnijmy inwazję Rosji na Ukrainę. Sam moment inwazji, zgadza się, to było 10% tąpnięcie w ciągu jednego dnia, ale już 6 dni później cena bitcoina była o 18% wyżej. Ale wracajmy do naszej chronologii. 1 luty 2021, zamach stanu w Mjanmie. Cena bitcoina praktycznie się nie ruszyła, a po 8 dniach była już 45% wyżej. Ale zawsze należy pamiętać o kontekście, to co działo się w międzyczasie, na przykład ta duża zielona świeca. Ona nie była spowodowana wybuchem tego konfliktu, ale tym, że właśnie w tym punkcie, czyli 8 lutego 2021 Tesla zaczęła akceptować płatności w bitcoinie. A w związku z tym ewentualny ruch wzrostowy możemy liczyć na poziomie około 18% w przeciągu 6 dni. Następnie hossa kryptowalutowa, która była kontynuowana przez całą wiosnę 2021 aż do momentu 10 maja. I wtedy wojna Izrael-Hamas, tak zwany Guardian of the Walls. I w tamtym okresie faktycznie to mogło spowodować to duże tąpnięcie, które widzieliśmy z poziomu 59 tysięcy do 30 tysięcy dolarów, czyli o ponad 46%. Ale musimy także pamiętać, co działo się w międzyczasie. Tesla przestała akceptować bitcoiny. To była ta duża czerwona świeca, czyli 12 maja 2021. Dodatkowo tego samego dnia nastąpił istotny napływ bitcoinów na giełdy. Jeżeli bitcoiny wpływają na giełdy, to przeważnie po to, żeby były sprzedawane. Ale idziemy dalej. 17 stycznia 2022 Atak dronowo-rakietowy Huti na Abu Dhabi, czyli Zjednoczone Emiraty Arabskie. Cena bitcoina po 6 dniach była już 20% niżej. Warto jest zwrócić uwagę, że reagowały także rynki akcji, ponieważ w 2 dni pojawiły się już 3-4% spadki. Trzeciego dnia już 6% tąpnięcie. Zwróćcie uwagę, że bitcoin tak naprawdę wyczekiwał przez te 3 dni, zbierał się, te spadki były 6%, a dopiero czwartego dnia bitcoin tąpnął o kilkanaście procent. Rynki akcji dały nam zatem wyraźny znak, że możemy spodziewać się tego tąpnięcia. Następnie inwazja Rosji na Ukrainę, 24 luty 2022. Dla bitcoina było to chwilowe tąpnięcie, co widzieliśmy na świecy, ale tak jak powiedziałem, w ciągu tygodnia odreagowanie i wzrost 18%. 15 marca 2023. Wojna w Sudanie i po 2 dniach cena bitcoina 15% wyżej. Warto jednak pamiętać ogólną narrację z tamtego okresu, co wydarzyło się na tym dołku, czyli 9 marca 2023 roku. Nastąpiła niewypłacalność 3 banków w Stanach Zjednoczonych. Rynki obszedł natychmiastowy strach, dlatego nastąpiło tąpnięcie w cenie bitcoina, ale gdy oficjalnie zapowiedziano, że ludzie odzyskają swoje pieniądze, cena rynków akcji, jak również cena bitcoina natychmiast odreagowały. Warto też pamiętać o tym, że bitcoin właśnie w przypadku bankructw, na przykład banków, chwilowo może być poddany niepewności, natomiast gdy te emocje opadną i zastanowimy się, że bitcoin tak naprawdę jest odpowiedzią na niepewność bankową, to stąd mogą powstawać właśnie tego typu wzrosty. Następny konflikt, 15 maja 2023 roku, kontynuacja wojny domowej w Sudanie. Cena bitcoina tąpnęła po 7 dniach około 11%. Warto jest także zwrócić uwagę na to, co działo się na sieci bitcoina, czyli dane tak zwane on-chain, ponieważ 3 dni wcześniej nastąpiły stosunkowo duże przelewy bitcoinów na giełdy, czyli być może te bitcoiny już były przygotowywane pod ewentualne tąpnięcie rynku. Więc tak jak widzicie, dobrze jest łączyć zarówno dane on-chain, jak również wydarzenia, background, to co dzieje się w czasie rzeczywistym. Następnie 6 października 2023, atak Hamasu na Izrael. Nastąpiło tąpnięcie rynków, Bitcoin spadł o około 5% w tydzień, jednak bardzo szybko zaczął rosnąć. W kolejne 12 dni zyskał ponad 33% i znowu należy patrzeć na kontekst. To był okres, kiedy do informacji publicznej Cointelegraph podał nieprawdziwe informacje o rzekomej akceptacji ETF-ów bitcoinowych przez amerykańską Komisję Papierów Wartościowych i Giełd. Ta informacja spowodowała właśnie ten natychmiastowy wzrost bitcoina, pompkę. Później jednak, gdy okazało się, że ta informacja była nieprawdziwa, inwestorzy byli już tak podekscytowani, że ta cena bitcoina mogła być pompowana jeszcze wyżej. Wtedy właśnie rynki grały pod deadline'y decyzji dotyczącej ETF-ów bitcoinowych w Stanach Zjednoczonych. Te deadline'y miały być 10 stycznia 2021 roku, czyli dokładnie w tym punkcie. Sam deadline, akceptacja okazały się dla bitcoina lokalnym szczytem. Dosłownie szczyt nastąpił jeden dzień później i cena bitcoina odreagowała, spadła o 14% w jeden dzień, a finalnie nawet o 20% w 12 dni. Wcześniej, 19 grudnia 2023, nastąpiła eskalacja ataków Huti na statki w Morzu Czerwonym i tutaj wzrost bitcoina po około 3 dniach o około 4%. Warto jest także zdawać sobie sprawę z tego całego okresu, który widzieliśmy na początku roku 2024. To był okres ogromnych wzrostów, ale także musimy rozumieć, dlaczego te wzrosty były, ponieważ rynki grały pod czwarty halving bitcoina, który miał być już 17 kwietnia 2024. Natomiast 13 kwietnia 2024 roku nastąpił bezprecedensowy, zmasowany atak Iranu dronami i rakietami na Izrael. I to był moment, po którym natychmiast rynki zareagowały strachem. Bitcoin spadł o około 10% w ciągu jednego dnia, jednak bardzo szybko odbiła. Po kolejnych 5 dniach wzrosła o 12%, czyli do wcześniejszego poziomu. Kontratak Izraela na terytorium Iranu, czyli nowa faza konfliktu, nastąpiła 12 czerwca 2024. Cena bitcoina tąpnęła natychmiast w 2 dni o ponad 6% i nie wróciła już do tamtego poziomu przez bardzo długi czas, ponieważ przez 23 dni spadała o ponad 20%, a przez kolejne 24 dopiero wtedy wróciła do poprzedniego poziomu, wzrastając o 30%. Swoją drogą zwróćcie uwagę na takie ciekawe zależności. Kiedy bitcoiny wypływały z giełd, kiedy były spadki rezerw bitcoina na lokalnych dołkach, na przykład w tym punkcie. W tym punkcie również lokalny dołek, wypłata bitcoinów z giełd. 16 lipca 2024 również wypłata bitcoinów z giełd przed kolejną falą wzrostową. A zwróćcie uwagę, co zadziało się w momencie, gdy ta cena bitcoina była w okolicach lokalnego szczytu. Napływ bitcoinów na giełdy. Te bitcoiny czekały od 24 lipca do około 29 lipca, czyli przez około 5 dni, aż zaczęły być masywnie sprzedawane i ta cena bitcoina znowu tąpnęła o 26% w 7 dni. Ale znowu kontekst. Co działo się wtedy? Dlaczego rynki tak dyskontowały bitcoina właśnie 5 sierpnia? W tym okresie rząd niemiecki decydował się na sprzedaż swoich wszystkich bitcoinów. Sprzedali je na idealnym dołku, ale to nie dlatego, że oni sprzedali je na idealnym dołku. To dlatego, że rynki zdawały sobie sprawę z tej sprzedaży i dyskontowały cenę bitcoina przed tym, jak rząd niemiecki postanowi sprzedać swoje bitcoiny. I idziemy do obecnego okresu, w którym znajdujemy się teraz.
Teraz jesteśmy w momencie, w którym Izrael uderzył lotniczo-rakietowo na Iran. Cena bitcoina już tąpnęła. Tym razem zdążyła tąpnąć o ponad 4% w jeden dzień. Warto też zwrócić uwagę, co działo się w ostatnich dniach. Ogromny wzrost rezerwy bitcoinów na szczycie cenowym. Takie wzrosty rezerwy bitcoinów w ostatnich tygodniach mogły nam idealnie podpowiadać albo zakończenie wzrostów, co widzieliśmy 22 kwietnia 2025. Wtedy bitcoiny napłynęły na giełdę na samym końcu tej dużej zielonej świecy. Natomiast 27 maja również napłynęła ogromna partia bitcoinów na giełdy, po czym nastąpiły spadki cenowe 8% w 10 dni. No i teraz kolejna sytuacja, 10 czerwca 2025. Bitcoiny wpłynęły na giełdę, nastąpił konflikt oraz tąpnięcie ceny. Czy to oznacza, że cena bitcoina teraz musi spadać jeszcze niżej, a może za chwilę będzie odreagowywać do wcześniejszych poziomów, na przykład 110 tysięcy dolarów, ponieważ kontekst dla bitcoina jest pozytywny, natomiast tutaj fluktuacje cały czas mogą być kontynuowane, mogą być wzniesienia oraz spadki. Pytanie tylko, na jakim poziomie łapać tego bitcoina, tak żeby najlepiej na tym zyskać. Jeżeli na przykład chcecie mieć powiadomienia na tego typu sytuacje, to najlepiej ustawić jest alerty właśnie na wzrosty rezerw bitcoinów, czyli na przykład wzrost procentowy o 1% w czasie 2 godzin ustawiamy kolorem czerwonym i startujemy każdorazowo. Taki alert będzie Was powiadamiać właśnie o tego typu wzrostach rezerw bitcoinów. No i będziecie też mogli podjąć jakieś akcje albo nie podejmować ryzyka w tym czasie. Jest taki kanał telegramowy MaxData.app, to jest kanał drugi i tutaj dodajemy nasze analizy właśnie w kontekście bitcoina. Jeszcze przed tym spadkiem informowaliśmy Was o tym, że wzrosła rezerwa bitcoinów na giełdach i w związku z tym może być to potencjalne ryzyko dla ceny bitcoina. I oczywiście nie mogliśmy mieć pewności, że Izrael zaatakuje Iran, ale tego typu sygnały mogą nam to pomagać przewidywać. Wiele altcoinów także spadło razem z Bitcoinem, na przykład taki sztandarowy memecoin, czyli Pepe, stracił dzisiaj w nocy ponad 7% od momentu ataku. Ale to, co pojawiło się także na tych memecoinach, to jest bardzo duża presja zakupowa. Ta presja zakupowa, którą widzimy w takich knotach w momentach, kiedy metryka BSP spada do bardzo, bardzo niskich poziomów. Przeważnie są to momenty dołków, lokalnych dołków, w trakcie których zakupy mogą być bardzo, bardzo opłacalne. Ale żeby nie robić tego na czuja, czyli żeby nie mówić, że coś może być opłacalne, ale nie wiemy do końca jak bardzo, to dobrze jest robić backtesty. I teraz w jaki sposób te backtesty robić? No to na przykład, jeżeli widzimy taki spadek oraz knot, klikamy na samym końcu tego knota, dodajemy alert, a następnie przeprowadzamy backtest. I teraz backtest pokaże nam konkretnie, co działo się w przeszłości po tym, jak metryka BSP dla tokena Pepe spadała do tak niskich poziomów. Backtest już został zakończony, klikam na backtest i pojawiają się linie, w których metryka ta spadała właśnie poniżej tego ostatniego poziomu, czyli to jest poziom minus 0,25. To teraz przyjrzyjmy się na wykresie, co działo się z ceną tego tokena. Czasami były kontynuowane jeszcze spadki, Bardzo często następowały natychmiastowe wzrosty. No i teraz znowu, żeby nie polegać na intuicji, tylko żeby polegać na danych oraz na statystyce, sprawdźmy konkretnie, jak wyglądały średnie odchylenia cenowe tokena Pepe po takim wydarzeniu. To, co widzimy na tym wykresie, to są właśnie te średnie odchylenia cenowe. Widzimy, że przed wywołaniem tego alertu, czyli to jest ten punkt, przed wywołaniem ta cena statystycznie spadała. Jak bardzo? Około 15-10% tutaj widzieliśmy spadków. Następnie statystycznie jeszcze około 1-2% tąpnięcia i przez około 2-3 dni mediana ceny była na podobnym poziomie. Natomiast wzrosty pojawiały się najczęściej po 3-4 dniach i wynosiły one 8, nawet 11%. Innymi słowy, cena tego tokena przeważnie wracała do swoich wcześniejszych poziomów, a nawet nieco wyższych, na których była tradowana jeszcze przed tąpnięciem. Zatem jeżeli historia miałaby się teraz powtórzyć, no to potencjalnie moglibyśmy spodziewać się właśnie powrotu między innymi tego tokena na wcześniejsze poziomy. Czyli w pierwszej kolejności na poziom 11,55 to jest wzrost około 8%, ale oczywiście to nie jest pewne, to są tylko statystyki. Pytanie jest, co będzie działo się w międzyczasie, jakie decyzje będzie podejmować Trump, Iran oraz Izrael. Jedno jest pewne, będziemy to komentować i analizować na MaxData.app, a Was jak zwykle zapraszam do tego, żebyście zostawili komentarze pod tym filmem i podzielili się tym, co uważacie, że będzie teraz działo się z rynkiem. Pod ostatnim materiałem Karol Krawczyk napisał: mówisz o tych 5%, które zrobiły? A ja mówię tak, oczywiście 5% dla mnie to jest bardzo duży zysk. Niektórzy z Was obstawiają spadki. Jacek Macierowski, z jego analiz wynika, że zobaczymy 93 tysiące dolarów. Według Pesawickiego w przyszłym roku cena bitcoina osiągnie 56-63 tysiące dolarów. Ale oczywiście pamiętajmy, nie kierujmy się tylko opiniami pojedynczymi, a danymi. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.